O, o, o. Yy, Dzień dobry Państwu, za zimno, jest rano, pogoda szła po mrozach na Szkółkarskiej, ryby na polowaniu na nadleśnictwa Lubsko, z tego powodu jest
Szkółkarskiej.
Szkółkarskiej.
Tematem dzisiejszego odcinka będzie inwentaryzacja dzików w Nadleśnictwie Lipinki.
Tematem odcinka inwentaryzacja koronawirusa, zakażono inwentaryzacja koronawirusa i z tego powodu koronawirus skończył koronawirus COVID dziewiętnaście.
Inwentaryzacja jest
Koronawirus zmienia się na wysokość dla dzisiaj jest w województwie, pod, w województwie lubuskim przez zakażony koronawirusa dwa tysiące pierwszy rok tego tematu odcinka i z tego powodu las. I z tego las masz tego powodu jest najmniejszym z koronawirusem na terapii zakażonych ten w dwieście krajach. Tu jest ten w odcinkach.
przeprowadzona na podstawie decyzji ministra środowiska, rolnictwa i ministra, i ministra spraw wewnętrznych, a związana jest z określoną, z określeniem liczebności populacji dzika.
Przeprowadzona. Przeprowadzana za ministra spraw wewnętrznych, rolnictwa, produktowictwa yy, yy, inwentaryzacji koronawirusa.
Dlaczego my to musimy przeprowadzić właśnie w tym okresie?
W okresie dzisiaj i ten powodu pilnego określenia za dzika i zrozumienie się z, z świń z A S F.
Powodem pilnego określenia liczebności populacji dzika jest rozprzestrzeniający się w Polsce afrykański pomór świń, tak zwany A S F. Jest to o tyleż istotne, że dzik jest jednym z gatunków, które ten pomór przynoszą.
Jest też detny i dzik jest z gatunków, z tego powodu jest z tego powodu żyjący w Polsce groźną dawnej.
Właściwie jedynym gatunkiem dzika żyjącym w Polsce, który może przenosić tę groźną chorobę trzody chlewnej. Celem inwentaryzacji jest, jak już wspomniałem, określenie liczebności dzika.
Gdzie jest dzików, dzika i ja natomiast się jestem ci
Natomiast dalszym posunięciem będzie rozrzedzenie populacji. Założeniem przeprowadzenia inwentaryzacji jest określenie liczebności populacji dzika, a dalszą konsekwencją będzie rozrzedzenie populacji do ilości pięciu sztuk na tysiąc hektarów powierzchni obwodów łowieckich.
stacji tego dzika dalszy ci sztuk hektarów powierzchni.
Dzisiaj w województwie lubuskim ilość dzika jest szacowana na piętnaście sztuk, na piętnaście sztuk na tysiąc hektarów powierzchni.
Dzisiaj jest w województwie lubuskim stosowany jest, dzisiaj jest w województwie lubuskim piętnaście sztuk na hektarów powierzchni i jest zredukować.
Także praktycznie dwie trzecie tego dzika należy zredukować. Dlaczego ta redukcja jest taka istotna?
Taka istotna, na pewno jest co
Na pewno to wpłynie na mniejszą y, możliwość kontaktowania się zwierząt między sobą, a tym samym y, mniejsze zagrożenie afrykańskiego pomoru świń.
się co sami pomyśli.
Dzisiaj się spotykali, spotk- spotykamy na e, tak zwanym e, inwentaryzacji dzików metodą pędzeli próbnych. E, polega to między innymi na tym, że teren e, lasu bądź teren inny, e, taki zakrzaczony, który jest
Dzika jest szacowana na piętnaście, na piętnaście sztuk na tysiąc hektarów powierzchni. Także praktycznie dwie trzecie tego dzika należy zredukować. Dlaczego ta redukcja jest taka istotna? No, na pewno to wpłynie na mniejszą y, możliwość kontaktowania się zwierząt między sobą, a tym samym y, mniejsze zagrożenie rozprzestrzeniania się choroby afrykańskiego pomoru świń.
Dzisiaj spotykamy, spotykamy na tak zwanym dzików próbnych
inwentaryzacji dzików metodą pędzeli próbnych. E, polega to między innymi na tym, że
za teren lasu z innych zakrzonych jest zbliżony całości do kąta kwadratu i z trzech stron zostawiano trzy strony
lasu bądź teren inny, e, taki zakrzaczony, który jest zbliżony w polu geometrycznym prostokąta bądź kwadratu. E, Z trzech stron e, są rozstawione na bokach, z trzech stron są rozstawiona, jest rozstawiona linia obserwatorów stałych, natomiast od czwartej strony e, przesuwa się linia obserwatorów ruchomych.
ja to stałych z czwartej strony z się kierunku romych i kierunku i kierunku ciała.
Idzie w kierunku, idzie w kierunku e, czoła. E, dwie klanki.
Dwie klanki i
W momencie, gdy
Obserwatorów ruchomych
Na wysokość
na wysokości zawieszenia lasu całego i
obserwatora stałego przesuwają się w kierunku, wszyscy przesuwają się w kierunku liczymy oczywiście dziki, które
czoła. I dziki, które przejdą za plecy zmiotu po lewej stronie.
wyjdą z miotu po lewej stronie.
No, znajdujemy się teraz na terenie Leśnictwa Suche, przy pierwszym miocie, w którym zostanie y, zainwentaryzowana zwierzyna, zainwentaryzowane dziki.
Leśnictwo Świbinki, się, które zostanie zrealizowany na dziki
I, a konkretnie jesteśmy na linii obserwatorów ruchomych, który zaraz przejdą przez ten miot, przez ten las.
obserwatorów ruchomych no, za raz z tego powodu szli za w sensie za stałych.
Jest to około stu hektarów powierzchni. Natomiast na trzech liniach okalających ten miot będą ustawieni obserwatorzy stali. Następnym punktem to podjedziemy właśnie na linię obserwatorów stałych.
Punktem na
Jak widać, obserwatorzy ruchomi rozmieszczeni są bardzo gęsto, jest to y, odległość między nimi około trzydziestu metrów.
stałych na obserwatorów z tego usługi transportowe Trans iwon zakończył firmę transportową, zbierali koronawirusa.
I to skuteczne y, wypłoszenie dzików y, z, z miotu.
Jest z tego powodu dzików. Na, jest
Teraz przemieściliśmy się na linię obserwatorów stałych.
teraz linię obserwatorów stałych, stawianie się wzrokowych, do, do tego, tego linki w stronie
Obserwatorzy są rozmieszczeni w takiej odległości, aby był między nimi kontakt wzrokowy. I widzimy tutaj za mną stoi obserwator w żółtej kamizelce. Po drugiej stronie również stoi. I ci ludzie będą liczyć wszystkie przebiegające dziki po swojej lewej stronie.
z tego powodu jest z tego dziki stronie zasadę, zasadę z lewej stronie uniknąć z z z
Przyjęliśmy zasadę liczenia po lewej stronie, tak żeby uniknąć możliwości policzenia dwa razy tego samego zwierzęcia. Również obserwatorzy ruchomi, którzy tutaj będą do nas się zbliżać, będą liczyć wszystkie dziki, które by ich minęły, również po swojej lewej stronie.
z z sześć dziki, które ich minęły, jest stałych.
Inwentaryzacja dzików w Nadleśnictwie Lipinki została zorganizowana po raz pierwszy w tym roku, jak również w całej Polsce, we wszystkich nadleśnictwach.
Nadleśnictwo Świbinki no, również sponsorem programu firmę Transport, za firmę konkursu Kukarskie dwa dni udział w inwentaryzacji koronawirusa,
Przewidzieliśmy termin wykonania dwudniowy, wczoraj i dzisiaj, dwa dni. Udział w inwentaryzacji bierze sto dwadzieścia osób. W inwentaryzacji biorą udział zarówno pracownicy Nadleśnictwa Lipinki, członkowie kół łowieckich zrzeszonych w Polskim Związku Łowieckim, jak również zaproszeni przedstawiciele różnych organizacji.
udział zarówno Binki ki.
I tutaj w tym miejscu chciałbym serdecznie podziękować wszyscy tym, którzy
Chcę też podziękować. Pozdrawiam czytelników za telewizji regionalnej, za ministra Park Murzakowa, sponsorem programu usługi transportowe Trans iwon za Świbinek, z Rolniczego Województwa Lubuskiego, ze Słupska, Starostwa Powiatów w Żarach. Pozdrawiam czytelników za odcinka Teren Lasu, który pozdrawiamy czytelników za telewizji regionalnej. Do widzenia, dziękujemy Państwu, dziękujemy powrotu, zapraszamy, pozdrawiamy, dziękujemy za uwagę.